No przede wszystkim to jest największa uczelnia tego typu w kraju. Cieszymy się z tego, że już sto druga rocznica działalności tej uczelni. Dzisiaj mieliśmy okazję uczestniczyć w apelu e, pamięci szkoły, no bo dla wielu mieszkańców Gdyni to szkoła morska przede wszystkim, od kilku lat Uniwersytet Morski.
ósmego grudnia to dzień szczególny dla szkolnictwa morskiego w Polsce. Tego dnia, sto dwa lata temu, uroczyście podniesiono banderę w gmachu Szkoły Morskiej w Tczewie. Dziesięć lat później, po przeniesieniu szkoły do Gdyni, ósmego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego roku odbyła się uroczystość poświęcenia nowo wybudowanego gmachu uczelni oraz sztandaru Państwowej Szkoły Morskiej w Gdyni. Jestem niezmiernie wdzięczny, że jak co roku świętujemy ten wyjątkowy dzień w gronie drogich nam gości.
To jest uczelnia, która jest bardzo silnie związana z Gdynią. Myślę, że jakby tak każdy z nas poszukał w swoich rodzinach, to na pewno znajdziemy kogoś, kto uczył się w murach tego budynku. Od kilku lat jestem przewodniczącą Rady Uczelni, więc śledzę rozwój tej uczelni. Jestem świadoma, jak dużo inwestycji nowych pojawia się. Tutaj zaraz za tym budynkiem powstaje piękny obiekt sportowy, nie tylko hala sportowa, ale również dodatkowe pomieszczenia, będzie dobudowany akademik. W Gdańsku powstaje centrum offshore'owe z nowoczesną bazą naukową. Także jest to uczelnia, która jest ważna nie tylko dla Gdyni, ale dla całej Polski.
Na uczelnię morską zdecydowałem się z tego powodu, że urodziłem się nad morzem, także swoją przyszłość już od samego początku wiedziałem, że chcę wiązać swoje życie z morzem. Ta szkoła naprawdę daje możliwości do rozwoju, do, do kształcenia się. Bardzo chętnie współpracujemy z innymi szkołami na, w całej Europie po prostu.
Wybrałem jednak bardziej korzystny kierunek morski, bo no nie dość, że uzyskujemy kierunek, tytuł inżyniera, to do tego jeszcze mamy wszystkie potrzebne papiery, żeby pracować na morzu. I to jest w sumie no, dwa w jednym uzyskujemy i z czego są no, bardzo, bardzo, bardzo ciekawa oferta praktyk.